Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę.
Cześć, witajcie. Dzisiaj z nami poziomice od Empire'a i jest to sześćdziesiąt centymetrów
trzydzieści centymetrów, dwadzieścia trzy centymetry.
i zapraszam.
Jak zauważyliście, od pewnego czasu pokazywaliśmy Wam e, różne e, rzeczy od Empire'a. Dzisiaj mamy do zaprezentowania Wam e, trzy rodzaje poziomic. E,
Znaczy właściwie trzy wielkości, każda z nich różni się funkcjonalnością i są to poziomice przydatne bardzo przy drobnych pracach, bo są to poziomice krótkie.
tak.
Tak, czyli nie są to żadne łaty murarskie, ani żadne inne dziwne wynalazki. Są to krótkie poziomice, trzy rozmiary, najczęściej potrzebne przy różnych montażach.
Zgadza się. E, może zaczniemy. Mo- pokażemy Wam modele, powiemy Wam modele każde, e, każdego z tych trzech e, poziomic. E, potem po prostu zrobimy zbliżenie, żebyście mogli zobaczyć z bliska, jak one wyglądają, e, jak są ułożone libelle, e, ile tych libelli jest, pod jakim kątem możemy po prostu sobie wszystko sprawdzać.
Tak jest, może zaczniemy od największej.
No dobra, to zaczniemy od największej.
A jest amelininowa, mówią, że tego nie pomalujesz, a mimo wszystko niebieskie jest i nie wiem, oszukiwali chyba.
Tak. I napis, i napis zrobiony, fajnie to wygląda wszystko kolorystycznie. E, tak jak widzicie, uchwyty, jeżeli chodzi o złapanie, pracę jedną ręką, to tak jak Jacek tutaj trzymał, bardzo wygodne, e, bardzo wygodny uchwyt.
Tak jest. E, okienko z góry e, do odczytywania w momencie, w którym mm, poziomujemy sobie w ten sposób. Mamy prosty stół.
Wow! Chyba że już się tak wyrobił. <laughs>
E, tak jest. Czym się charakteryzuje ta poziomica? Oprócz tego, że jest w całości wykonana z aluminium, ma dwa
Za dwie e, końcu, e, no końcówki. Od jednej i od drugiej strony jest zabezpieczona e, naszymi e, ergonomicznymi e,
antywstrząsowymi.
zaślepkami.
Tak jest. E, uchwyt w środku jest również wyłożony plastikiem. Trzy libelki e, do sprawdzania e, poziomu oraz pionu, czyli jedna pozioma, dwie pionowe.
Zgadza się. I to są kąty y, zero stopni i dziewięćdziesiąt.
Tak jest. Poziomica jest poziomicą magnetyczną.
Co nam naprawdę ułatwia pracę, jeżeli oczywiście przyczepiamy ją sobie do góry bądź na ścianę i nie ma możliwości, żeby ona nam odpadła.
Zwłaszcza przy profilach, jakichś tego typu rzeczach.
Ustawiamy sobie wtedy profile, sprawdzamy wszystko, sprawdzamy kąt, czy kąt nam odpowiada. E, swobodnie możemy sobie manewrować ten, manewrować. Obydwie ręce mamy, obydwie ręce mamy wolne. E, i
Bardzo fajna sprawa. Libelki są w kolorze niebieskim.
tak, to też bardzo fajnie i kolorystycznie wygląda.
Teraz tak, magnes jest nie za słaby, czyli nie taki, że...
Pukniemy i, i nam spadnie.
A jednocześnie nie taki, że trzeba użyć nie wiadomo jak końskiej siły, żeby go po prostu oderwać, więc wszystko generalnie jest tutaj przemyślane. Czy mamy jeszcze coś do dodania na temat tej poziomicy?
Tak, model tej poziomicy to jest pięćset kropka dwadzieścia cztery, a cena, którą znaleźliśmy, jest osiemdziesiąt osiem złotych.
Tak jest. Na chwilę obecną narzędzia Empire'a dostępne są w sklepie narzędzia kropka p l i tam możecie ich szukać normalnie w polskiej dystrybucji.
Zgadza się.
Tyle, jeśli chodzi o to, co mnie oszukiwali, że nie pomalujesz, a pomalowali. E, poziomica numer dwa.
Zgadza się. Jest to model E M osiemdziesiąt jeden kropka dwanaście M.
Tak jest. Długość.
Długość to jest trzydzieści centymetrów.
Tak jest. Również jest poziomicą magnetyczną.
Jak widzicie, magnes, który jest, y, też jest y, mocnym magnesem, jak na taki mały, jak na taką małą poziomicę.
Tak, jak na taką małą powierzchnię. Również nie ma tak, że pukniemy i to nam odpadnie, więc jest to ok. Posiada cztery libelki.
Oczywiście.
E, dwie, na których możemy sprawdzać poziom. Jedna do sprawdzania pionu.
Zgadza się.
Jedna do kąta czterdziestu pięciu stopni.
Oczywiście.
I jedna z tych do sprawdzania poziomów ma jeszcze opcję sprawdzania kątów dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści oraz czterdzieści stopni, co Wam pokażemy. E, wykonana e, z plastiku i czy tam z tworzywa i z aluminium, z okienkami do sprawdzania poziomów również.
Tak, to też bardzo fajnie nam ułatwia pracę.
Libelki w kolorze niebieskim.
Oczywiście.
E, u góry mamy e, dwa okienka, przez które możemy zajrzeć do tych naszych libelek przy sprawdzaniu poziomu. No i co? U góry mamy wyżłobienie, a wyżłobienie mamy do.
Do y, pracy, którą będziemy wykonywać na rurach bądź na y, kanałach kablowych.
Tak jest. E, to jest taki rowek klinowy, którym łatwo pracuje się przy rurach, ale ułatwia też pracę w momencie, w którym będziemy chcieli gdzieś tam próbować coś wypoziomować za krawędź.
Tak, mnie jedynie co, to tylko e, troszeczkę rozbawiła e, nie tyle co model, tylko nazwa, bo nazwa tej oto poziomicy to jest e, Torpedo.
Spoko. Eee, I co jeszcze możemy powiedzieć na jej temat?
E, no, model Wam powiedzieliśmy, cena to jest siedemdziesiąt trzy złote.
Tak jest. Małe, wygodne maleństwo i najmniejsza z trzech, które mamy w tej chwili od Empire'a u siebie.
Tak, to jest następny model e, Torpedo e, E M osiemdziesiąt jeden kropka dziewięć.
Tak jest. Również jest poziomicą magnetyczną. I tutaj również magnes jest na tyle mocny, że
Aby przytrzymać nawet taki me-, taki, e, duży materiał.
tak jest. Jednocześnie gdzieś tam puknięta czy zahaczona nie odskoczy nam od testowanego, znaczy od mierzonego materiału. Wyposażona w libelki sztuk trzy.
Trzy.
Tak jest. Do kąta zero dziewięćdziesiąt i czterdzieści pięć stopni. Dla odmiany libelki są koloru dokładnie.
Żółtego.
U góry również, jak w poprzednim modelu, rowek klinowy oraz okienko do podglądania poziomu. I to chyba z grubsza na jej temat. Tyle.
Co jeszcze znalazłem z takiej ciekawostki, jak widzicie, róż-, e, różnią się wykonaniem, jeżeli chodzi tutaj o te końcówki z jednej i z drugiej strony. Z tego co wyczytałem, to te dwa ukośne boki służą do tego, że tą oto poziomicę możemy sobie chować w kieszeń. I przeważnie to jest w ten sposób, że chowając w kieszeń, o, łatwo nam, łatwo nam, e, ją i się chowa i wyciąga. W przeciwieństwie właśnie, no spróbuj teraz tą, to jest też, ale zahaczasz.
Tak, dokładnie.
Ale zahaczasz. A tutaj, tak, tutaj ma konstrukcję klina, która po prostu wchodzi gładko w kieszeń i możemy ją też wyciągnąć.
Tutaj ma konstrukcję klina. Coś jeszcze mamy do dodania?
Jedynie co, to cena, która zapewne Was, y, zaskoczy, tak jak zaskoczyła nas. Mniejsza torpeda, y, kosztuje osiemdziesiąt złotych, czyli jest troszkę droższa od trzydziestki.
Tej większej. Tak jest. To co? Pokażemy je z bliska.
Tak, zapraszamy Was teraz, pokażemy Wam po prostu z bliska, jak one wszystkie wyglądają.
Zapraszam. sześćdziesiątka, tak jak mówiliśmy, w całości wykonana z odlewu aluminiowego, z tymi końcówkami zabezpieczającymi przy upadku. Pod spodem magnes dosyć spory, uchwyt na rączkę wygodny, z tworzywa, trzy libelki, tak jak widzicie, niebieskie.
Model trzydzieści centymetrów, wykonany z tworzywa, z wykończeniem z aluminium, magnes na dole, u góry e, rowek, o którym mówiliśmy, oraz okienka odczytowe, libelki, tak jak wspominaliśmy, cztery. I teraz troszeczkę więcej na temat tych libelek. Ja się tutaj przeniosę do krawędzi stołu. Romku, czy mógłbyś pokazać ten fragment? Jak widzicie, libelka po lewej stronie jest libelką standardową, do której jesteśmy przyzwyczajeni, że mamy bańkę powietrza pomiędzy dwoma kreseczkami i tak celujemy. Natomiast tutaj przy kącie zero stopni ta nasza banieczka pokrywa się z tą pierwszą kreseczką. I teraz jeśli chcemy sprawdzić sobie kąt dziesięciu stopni, to musimy dojechać do drugiej kreski przy kącie dwudziestu stopni, do trzeciej trzydzieści stopni i czterdzieści stopni do ostatniej, a do sprawdzania już kąta czterdziestu pięciu stopni służy ta standardowa przekrzywiona libelka. Czego brakuje mi w tym modelu? Oznaczenie kątów jest tylko od tej strony. Nie można tego robić z góry, patrząc z góry. Chyba że nauczymy się po prostu znaczenia kresek i się do nich przyzwyczaimy. I ostatnia, wykonana w całości z tworzywa z wykończeniem aluminiowym. U góry rowek, tak jak mówiliśmy, pod spodem magnes, libelki w kolorze żółtym, okienko oczywiście jest również. Zakończenie jest zakończeniem klinowym, tak jak widzicie, schodzi się z jednej i z drugiej strony w ten sposób oraz patrząc z góry również tak, co ułatwia nam wkładanie właśnie w kieszeń czy w jakąś inną ciasną przestrzeń. No i co? Poziomica niby nic specjalnego, wszyscy mają, wszyscy znają, a jak zaczynamy się gdzieś tam wczytywać w temat i zaczynamy po prostu drążyć i oglądać, to tutaj mamy trzy poziomice i każdą z nich możemy zrobić tak na dobrą sprawę różne rzeczy i różne pomiary.
Tak. Zgadza się, tym bardziej, że bardzo fajnym rozwiązaniem jest pomiar przykładowo wszystkich naszych y, czterech kątów. Ja na przykład jakbym wziął, a nie znałbym się na poziomicy, kupiłbym poziomicę i zobaczyłbym, a dobrze, jest libelka, dobrze, są te, są kreski, okej, dobra, to sobie wypoziomuję, nie? Ale nie, na przykład nie zagłębiałbym się, że kre-, dodatkowe te kreski są po to, że tutaj możemy sobie po prostu ustawić ko-, różne kąty, które byśmy chcieli otrzymać.
Tak samo na przykład z tych ciekawostek wszystkich jest to, że nigdy bym na pewno nie wpadł na pomysł, jakbym, nie wiem, się nie dowiedział bądź nie przeczytał, bym po prostu pomyślał, że producent tak sobie wykonał, e, wykonał tą poziomicę, że ona...
Tak, bo wszystkie te małe generalnie są tak zakończone, więc
Tak. Zaokrąglone przykładowo, albo właśnie mają kształt klina, żeby łatwo było można ją włożyć właśnie ten, schować do spodni bądź do pasa roboczego.
jednym z... Jak możemy to podsumować, poziom wykonania jest naprawdę fajny. Tutaj wszystko jest przemyślane, wszystko jest idealnie spasowane i mi one się podobają. Będziemy z nich na pewno korzystać. Ja już się zastanawiałem, jakby je tutaj powiesić, może właśnie jakąś przykręcimy sobie blachę albo powkręcamy wkręty z nakrętkami i zamontujemy je w ten sposób.
I można zamontować.
Tak jest, żeby ich gdzieś tam nie obijać przez przypadek.
Mhm.
Miejsce fajne, bezpieczne.
Zgadza się.
E, pamiętajcie co jakiś czas, żeby mimo wszystko, mimo że są to poziomice bardzo wysokiej klasy, sprawdzić sobie, czy rzeczywiście e, się zgrywają ze sobą i że wszystko jest tak, jak być powinno. Jeśli będziecie chcieli, to pokażemy wam materiał po prostu, jak to zrobić domowym sposobem.
Mhm.
I tym optymistycznym akcentem.
Będziemy powolutku kończyć.
Tak jest. E, I co? I zapraszamy Was standardowo na Facebooka, Instagrama, Twittera.
Na wszystkie nasze vlogi, które wpadają z, party, z Partyzanta gdzieś w środku tygodnia, na także na live'y, które są co niedzielę o godzinie dwudziestej.
Tak, link do wszystkich tych miejsc, gdzie tam jesteśmy, którymi się zajmujemy, znajdziecie pod filmem.
Oczywiście
Zachęcamy do zasubskrybowania kanału.
oddania lajka.
Tak jest. Łapka w górę mile widziana. E, a my
Widzimy się już niedługo.
trzymajcie się, cześć.
Cześć.